Nie, wydawało mi się, że tu coś, jakąś miseczkę czy coś, ale to jest zabudowa jakaś trutowa. Dobra, to wkładamy im tą ramkę z powrotem. Tu się w tym miejscu wygryza pszczółka, widzicie? Jak wychodzi z komórki? Wygryza pszczółka. Dobra, nie będę was męczył, bo przed nami jeszcze spora część ula jest do przeglądnięcia. A my nie będziemy się tutaj doktoryzować. Nie będziemy się tu doktoryzować. Wkładamy po prostu tą ramkę w to miejsce. Mamy tu jakąś ramkę doodłożoną? Tak. Czyli tutaj mamy ramkę chyba odstawioną. Tak. Tu jest ta ala nasza ala nasza ramka, ta ostatnia. To taką ją damy tutaj. Trutowa, tak? Włóżmy tą ramkę trutową tu na koniec. Wiem, że zniszczyły mi normalnie ramkę, bo jakbyś wsadził normalną ramkę trutową, to by nie było takiego problemu. Ale nie wiedziałem. No to teraz już wiemy. Zobaczmy, co tutaj mamy. Lekka ramka. Lekka. No tutaj są, powiem wam, knotki. Tu są knotki poskładane, tak. Tutaj matka złożyła knotki. Tak, to wszystko są knotki w tych komórkach pustych. Więc tutaj będzie się naradzać dopiero, będą narodziny dopiero kiedyś tam, nie wiem, za 2-3 tygodnie nowej pszczoły. Ta strona tutaj jest trochę zamiodowana. Tu na przykład knotków. Tak, są knotki. Tu są idealnie knotki. No nie wiem, czy jesteście w stanie z kamery zobaczyć. Z wizjerka. No ale wierzcie mi, że są knotki. Matki tutaj nie widzę. Ale knotki są. Jak knotki są, to znaczy, że jest gitara. Czyli co, tu mamy też do zamontowania raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dwie ramki puste możemy już im włożyć, żeby sobie walczyły na tych ramkach. To też jest lekka ramka. Nie wiem, lekkość oznacza, że ramki wyszły.
Tu są knotki. Czyli matka obstawiła sobie górną część ula, tam jej bardziej spasiło. No i sobie zostawiła tutaj. Nie wiem, Elvis, widziałem, że jest miseczka. Już ją tutaj usunę. Z tej strony. Tu gdzieś widziałem miseczkę. Ok, już tej miseczki, jak to się mówi, nie ma. Nie wiem, czy tu gdzieś jeszcze była miseczka. Nie, tu już nie. O. <coughs> Mój kopciciel działa. Przyglądam się jeszcze, czy mamcia tu jest, ale nie widzę mamci. Druga strona ramki. No. Tutaj są, tak, tutaj są knotki. Normalnie pełna komórkowatość zniczy. Knotki, znicze. Wszystko jest. Matki nie widzę oczywiście. Jak wspomniałem, tutaj matka nie ma kolorystyki. Powinien być długi wagon, no ale nie widzę go, tego długiego wagonu. Dobra, wkładamy tą ramkę na miejsce. Tutaj mi się wydaje, że jest, wydaje mi się, że jest mniej pszczoły niż w tym przed momentem przerabianym ulu miodnym nazwanym. No ale to może być tylko złudzenie. No tutaj też nawet jest tej pszczoły przyzwoicie. I no, tutaj są nawet mateczniki, widzę. Więc też jest takie, byłoby pytanie, jaki jest tego powód? What is the reason? Że są, ten jest, ten był, jest lekko podlany. Więc już go, tego lekko podlanego nie ma. Już tutaj nic nie zdziałają. Nie zdziałają sobie nic.
Dobra, a ten? Ten był bardziej podlany. No ale nie będziemy tutaj działać. Nie zezwalamy na robienie mateczników, nie zezwalamy na robienie nowych pszczół. Matek, znaczy się, na żadne ucieczki nie zezwalam. Z drugiej strony też tam widzę jest matecznik, więc go też ciapniemy. Tu matki nie widzę. Dobra, zmieniamy stronę ramki na przeciwną. Tutaj muszą trochę popracować nad odbudową. Tutaj są te jakby te pszczoły mniej pracowite niż tamte. W ulu miodnym bardziej się starały, widzę, wydaje mi się, aniżeli tu. Chyba że im matka nie pasuje. Dlatego robią mateczniki. O, zobaczcie, matecznik. Już go nie ma. Już go ciapnąłem. Ok. Nie ma matecznika. Czy jest tu matka? Nie. Tu matki nie widzę. To, co mogę zrobić, to na swoją korzyść, żeby mi się ramka złożyła z ramką tą obok, to trochę tutaj przybiorę na ramce, na krawędzi. Jeszcze raz zerknijmy tą stronę. Nie, tu matki też nie widzę. Dobra, składamy tą ramkę na miejsce. Czyli